Nie każda cisza to spokój. Czasem cisza to zamrożenie. Czasem uśmiech to maska, którą zakładamy, żeby nikt nie zapytał, jak naprawdę się czujemy. Bo łatwiej udawać, że wszystko jest okej, niż pozwolić sobie poczuć, że wcale nie jest. Ale emocje nie znikają tylko dlatego, że je przemilczysz. One wychowają się w ciele, w napiętych barkach, w ściśniętym gardle, bólu brzucha, którego nie rozumiesz. Zamrożenie daje ci poczucie kontroli, ale odbiera coś cenniejszego. Prawdziwy kontakt z samą sobą. Dlatego zatrzymaj się, usiądź w ciszy i zapytaj siebie, czy ta cisza to spokój, czy może tylko strach. Nie musisz od razu wszystkiego czuć. Wystarczy, że pozwolisz sobie poczuć cokolwiek. To pierwszy krok do powrotu do siebie. I pamiętaj, nie jesteś chłodna, nie jesteś dziwna. Jesteś tylko zamrożona. I możesz to wszystko zmienić. Powoli, bez presji, z czułością. Zostaw serce, jeśli kiedyś też ukrywałaś ból pod spokojem i podziel się z kimś, kto tego potrzebuje. Więcej informacji na naszej stronie www.mindscape.pl, gdzie darmowy fragment e-booka do pobrania. Tam jest dużo treści, które nauczą nas, jak przepracować siebie. Również zapraszamy na nasz kanał Facebook Peter i Maja. Tam sporo treści do poczytania i do posłuchania. Serdecznie zapraszamy.